Na uszko coś powie, może coś powie w sekrecie. Jeden!
Brawo! Doris, Doris!
I szyjka bielutka, usteczka różowe, oczami gwiazdami tak świeci. Powiedz, kim jesteś, kim jesteś, powiedz, powiedz, ma miła w sekrecie. Milczą mój książę, usteczka różowe, może ten blask co z oczu świeci. Może on księciu na łóżko coś powie, może coś powie w sekrecie. I ostatni raz i tak szybko tam damy. I szyjka bielutka, usteczka różowe, oczami gwiazdami tak świeci. Powiedz, kim jesteś, kim jesteś, powiedz, powiedz, ma miła w sekrecie.
Mój książę, usteczka różowa.
Może ten blask co z oczu świeci, może on księciu na łóżko coś powie, może coś powie w sekrecie. Szyjka bielutka, usteczka różowe, oczami gwiazdami tak świeci. Powiedz, kim jesteś, kim jesteś, powiedz, powiedz, ma miła w sekrecie. Milczą mój książę, usteczka różowe, może ten blask z oczu świeci. Może on księciu na łóżko coś powie, może coś powie w sekrecie.